Cześć, witajcie, z tej strony Kuba ProGamer, a to jest nowy odcinek w FIFA czternaście z nowej serii Obsesja doskonałości. Tutaj będzie wam leciało wszystko w tle, a ja wam trochę opowiadam, że to będzie tak, że ja sobie wybieram jakąś drużynę, teraz na przykład Arsenal sobie wybrałem i będę losował jakąś drużynę i teraz wylosowałem Australię, czyli będę musiał grać na każdym poziomie z Australią, Arsenalem. I później będę musiał grać Australią na wszystkich poziomach z Ar- Arsenalem, tak, czyli na odwrót. Na przykład jak Arsenalem zdobędę sześćdziesiąt bramek, a Australią pięćdziesiąt dziewięć, no to wygrywa Arsenal. No, no to tyle miałem powiedzieć. Tak. Chyba tak. No to teraz będziecie widzieć moje brameczki, jakie zdobyłem, ale nie powiem ile. A tutaj piękną bramkę strzelił Joel Campbell na jeden do zera z Australią. A tutaj po prostu przyspieszyłem tempo i podanie do Walcotta. No i strzał po długim. No i gol. dwudziesta ósma minuta i golasso. Ale na pewno miałem tyle powiedzieć? Na pewno tyle. Vermaelen strzela bramkę na trzy do zera w trzydziestej drugiej minucie, której jest teraz już chyba w Barcelo-, w Barcelonie. Chamberlain strzela, no i znowu tak będzie strzelał, strzelał, trzydziesta piąta minuta. Nadal się zastan-, nadal się zastanawiam, czy tyle miałem wam powiedzieć. Z Arsenal. Hmm. Nie wiem, czy tyle miałem wam powiedzieć, ale tyle wam powiedziałem i tyle. Będziecie wiedzieć, jeżeli nie, to coś dopowiem może później. No i jak widzicie, jest koniec pierwszej połowy, wygrywałem pięć do zera, statystyki są no takie, takie fajne. jedenaście celnych strzałów. I Sanchez z lewej nogi strzela i jest no w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Tak, sześć do zera. Kocham was. Yeah. I Jack Wilshere w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Uhu. Ja, sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Tak, Gimbus. Sanchez znowu strzela. Joel Campbell. siedemdziesiąta szósta, tak. I Alex Oxlade-Chamberlain strzela w osiemdziesiątej minucie brameczkę. Teraz Joel Campbell strzela pod poprzeczkę, pod długi, długi róg. No i wygrywamy jedenaście do zera. To ja się z wami żegnam. Siemano. Nara, no i cześć. Nie zapomnijcie lajkować tego materiału.